Nie wiem, co ten mój telefon tutaj wyprawia, bo on mi troszeczkę przerywa nagrania, ale byliśmy przy moście numer 13, czyli Isaaca Butta. To jest most wybudowany w 1879 roku, ale przez Irlandczyków był nazywany mostem kongresowym. Tylko chodziło o kongres eucharystyczny, który się tutaj wtedy odbył. Natomiast w 1932 roku nadano mu nazwę mostu Isaaca Butta. Właśnie. Isaac Butt to był taki oczywiście jak kolejny patron mostu, działacz polityczny i działacz wolnościowy irlandzki. On zawiązał w XIX wieku taki komitet, który walczył o to, że walczył o tak zwaną home rule, czyli o ten taki no, niezależny rząd lokalny. Bo jak wiadomo, Irlandia Północna ma taki rząd lokalny, ale który jest jednak podległy później premierowi w Londynie. No tak mi powiedziała nasza przyjaciółka. Także most, zresztą i pieszy, i samochodowy, most Butta, Isaaca Butta, a nad nim to, co widać troszeczkę wyżej, oto, to jest most lokalnej kolejki, takiego lokalnego metra, czyli Dartu, którym dzisiaj już zresztą jechałem. Także z mostu akurat Rosie Hackett, dzisiejszy wieczorny National Geographic. I tak jestem nieogolony, ale to już parę dni minęło, no i co ja na to zrobię? Niestety.